Jest taki dzień, tylko jeden dzień do roku, kiedy dziennikarze Filmwebu spotykają się, aby podsumować mijających 12 miesięcy w świecie kina. I to jest właśnie ten dzień. Zapraszają Julia Taczanowska, Kuba Popielecki i Łukasz Muszyński. Do dzieła. Drodzy, umiłowani w świecie kina, jaki był ten 2023 rok? Fajny, niefajny, coś wam się podobało? Jak go będziecie wspominać?
No, dużo rzeczy było, dużo rzeczy się działo. Parę fajnych filmów było, parę niefajnych filmów, dlatego tu się właśnie spotykamy, żeby podsumować. Haha. Przede wszystkim chciałam zacząć od tego, że był strajk, który zżarł nam nawet dwa, strajk aktorów i scenarzystów, który zżarł nam połowę roku.
Nawet dwa.
Filmy nie były produkowane, premiery zostały przesunięte, aktorzy i scenarzyści, zresztą nie tylko, byli bez pracy. Strasznie smutne, że to tak długo trwało, że studia się nie mogły ogarnąć wcześniej i jakoś dojść do jakiegoś porozumienia, mimo że w końcu doszli i wszyscy są zadowoleni chyba. No ale premiery zostały przesunięte i my jako widzowie też żeśmy za to płacili. Może nie tak jak ekipy filmowe, ale i tak trochę smuteczek, że nie obejrzeliśmy wszystkich filmów, które były zapowiedziane.
Jakby tego było mało, przesunęli rozpoczęcie zdjęć do Stranger Things finałowego sezonu. Jak oni <laughs> zaczną, to ci bohaterowie już będą wyglądali jak państwo w średnim wieku. No ale dobra.
Chociaż to podobno niektórym na dobre wyszło, bo na przykład gdzieś tam jakieś plotki krążą, że Duna 2 miał jakiś problem z efektami i to opóźnienie podobno akurat się Denisowi Villeneuve'owi przydało, więc może to jest pytanie, jaki był ten rok, może to jest takie pytanie papierek lakmusowy na to, czy szklanka była w połowie pusta, czy w połowie pełna.
O.
Ja, jak to zwykle ja, <laughs> lubię mówić, że szklanka jest w połowie pełna. Nie, bo to był wyjątkowo dobry rok, jeśli spojrzymy na rok premier w polskich kinach, bo część filmów, które oglądaliśmy w tym roku, niektórzy widzowie mogli zobaczyć już wcześniej, widzowie amerykańscy, widzowie, którzy byli na międzynarodowych festiwalach filmowych, ale mówimy o polskich premierach.
A.
Tak dobrego roku to ja szczerze mówiąc sobie nie przypominam. Z tyloma wybitnymi filmami w polskich kinach, co było w tym roku, to jeszcze będziemy mówić o tych filmach, ale było ich naprawdę dużo.
Serio? Wow.
Więc ja jestem tutaj głosem radości, szczęścia i pozytywnej energii w dzisiejszym odcinku.
Hosanna!
O mój
<laughs> Na
Póki nie
Boże.
wysokości.
zaczniemy rozmawiać o rozczarowaniach.
No to nie zaczynajmy od rozczarowań, tylko właśnie od tych odkryć, bo to jest fajne. Filmy, na które idziemy, niczego się nie spodziewamy i dostajemy nagle małe odkrycia, małe diamenciki, czujemy się jak ci jubilerzy. Mieliście jakieś takie odkrycia, objawienia filmowe? Epifanie?
No to ja zacznę, bo faktycznie było coś takiego, czego sam się nie spodziewałem. Martin McDonagh nakręcił film, który mi się spodobał.
To jest szok.
Dzień przed obejrzeniem Duchów Inisherin obejrzałem sobie najpierw Strzelaj, potem Zwiedzaj, którego nigdy nie obejrzałem, bo wiedziałem, że ten film mi się nie spodoba i nie zaskoczyłem się, jest to absolutnie kino nie dla mnie. I z takim właśnie nastawieniem szedłem na Duchy Inisherin, a wychodziłem zapłakany, wzruszony, myśląc, co ja robię ze swoim życiem.
O.
Więc myślę, że po to chodzimy do kina właśnie.
Dlaczego nie napisał utworu na skrzypki? <laughs>
Ale dobrze, że palce masz. <laughs> Tak, mnie wyjątkowo mało rzeczy zaskoczyło w tym roku. Jest jeden film reality. To jest mały film z
Sydney Sweeney.
Sydney Sweeney.
Sweeney Todd.
Sweeney Todd, właśnie dlatego to chciałam. <laughs>
Słynna golibroda z Euforii.
Więc w każdym razie Sydney Sweeney w roli głównej, obsadzona absolutnie nie po warunkach, w tym sensie, że zwykle widzimy ją w filmach, gdzie ma duży dekolt, a tutaj grała bardzo dobrą rolę. To jest bardzo taki cichy, skromny film, wręcz teatralny, ale zupełnie nie. I to na mnie zrobiło duże wrażenie. Reżyserka, debiutantka, właściwie nic nie wiedziałam ani o niej, ani o tym filmie też nie. Trochę gdzieś tam wiedziałam coś o historii, którą ten film opowiada, ale poza tym, no, duże, duże zaskoczenie, polecam ten film bardzo.
Podbijam, to jest mega film.
Dobrze? <laughs> Ja chyba nie, ale wynotowałem sobie parę filmów, które mi się podobały. Jeden to wiem, że Kuba na pewno się ze mną zgodzi. Świąteczna przygoda Batmana. Mała...
To jest nowy świąteczny klasyk, absolutnie znikąd.
Tak. Mała animacja, wchodzi sobie w zasadzie bez promocji na Prime Video, chociaż w zasadzie powinna wejść na HBO, bo to wydawało się jest macierzysty serwis Warnera, właściciela DC, bla, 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 bla.
Mhm.
Wchodzi, włączam, no i super. Film, który jest po prostu dobrze napisany, bardzo ładnie narysowany, zanimowany. Prosta historia o małym synu Batmana, który zostaje sam w domu i wydarzają się różne rzeczy. On musi przy okazji przerobić sobie parę kwestii, pogodzić się z tatą. I można się wzruszyć, i można się bawić, uśmiać, jest akcja. Joker ma też ładny moment. Kuba, potwierdzasz?
Potwierdzam, to no, faktycznie to jest film trochę na silniku Kevina samego w domu i bardzo prosty, ale bardzo działający scenariusz, coś, czego w Polsce powinniśmy się nauczyć. To jest film o tym, że chłopak chce dostać pas, nie dostaje pasa i musi się nauczyć z tym żyć. Piękna, wzruszająca opowieść z morałem, ale też zabawna, świetna, nieoczywista animacja. Polecam.
Tak, a propos Polski, był jeszcze drugi film, na który myślę wszyscy czekali, ale jednocześnie będąc przekonani, że to będzie katastrofa i to się nie uda i po co właściwie go robić. I mówię oczywiście o Znachorze, produkcji Netflixa. W Polsce, jak wiadomo, jest kult filmu Jerzego Hoffmana. No, Znachora oglądamy wszyscy albo prawie wszyscy co święta, czasem są to święta Bożego Narodzenia, czasem <laughs> 1 listopada i okazało się, że jednak się udało. Jest to film, który na nowo czyta powieść Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, kładzie nacisk na miłość między ojcem a córką. Bardzo dobra rola tytułowa, dwie również świetne role kobiece partnerujące Leszkowi Lichocie. Końcówka jednak tutaj może trochę przegrywa z Hoffmanem, ale tak ogólnie absolutnie na plus. I był jeszcze taki jeden film, też streamingowy, też wszedł w zasadzie bez promocji, to jest Tetris z Taronem Egertonem.
O.
To ja tak miałem przy reality. <laughs> Kurczę, wszystko tam zagrało. Dobra historia sukcesu. Okazało się, że z wydawałoby się absolutnie nudnej biznesowej przepychanki ulepić naprawdę wciągającą historię o facecie, który <laughs> zrobił grę o układaniu klocków. To tyle ode mnie. Jeszcze jakieś odkrycia? Coś wam przychodzi do głowy?
Przerywam ten program, żeby nadać specjalny komunikat. W chwili, gdy nagrywacie, Movie się podsumowujący rok, ja jestem już na urlopie. I chociaż bardzo was kocham i bardzo wam ufam, to chyba nie na tyle, żeby się nie upewnić, że powiecie w tym programie o najlepszym filmie tego roku obiektywnie, czyli filmie Godzilla Minus One. To film najlepszy nie tylko dlatego, że jest filmem o Godzilli, ale przede wszystkim dlatego, że jest świetnym dramatem, filmem o rodzinie, psychodramą, relacją z rozbitego kraju i policzkiem wymierzonym całemu Hollywood. Dziękuję za uwagę. Godzilla Minus One, najlepszy film tego roku.
Dziękujemy, Michale. A tymczasem przejdźmy do rozczarowań. To jest ten moment, kiedy ja naprawdę zacząłem robić listę i okazało się, że kolejne duże tytuły co chwilę przychodzą mi do głowy, ale to jeszcze za moment. Co u was było?
No, dla mnie to jest rok śmierci Marvela. <laughs> Strasznie mi jest przykro to powiedzieć, ale w tym roku ja po prostu przestałam oglądać filmy Marvela. Wyjątkiem są Strażnicy Galaktyki 3, o których pewnie powiemy w kolejnej sekcji.
Ja tylko się wtrącę, bo to faktycznie jest,
No.
Mhm.
tak, to jest rok, w którym Marvel jakby ewidentnie wyjątkowo nie dowiózł, ale to jest zarazem rok, w którym Marvel pokazał światu swój najlepszy film w historii.
Aha, ha, ha.
Więc do którego jeszcze przejdziemy zapewne.
Tak. Tak, i to są ciągle Strażnicy Galaktyki.
To jest ten sam film, tak, tak.
<laughs> Tak, mówimy o tym samym. W każdym razie ja z fanki Marvela, z filmu, z osoby, która oglądała po prostu każdą produkcję, która wychodziła, w pewnym momencie już przestałam. To znaczy nie widziałam z 4 ostatnich seriali, nie widziałam The Marvels, które było. I jest mi smutno i jest mi przykro, bo taki kawał, część mojego życia, w który zainwestowałam i poświęciłam w te filmy i w tych bohaterów, i nagle to po prostu z jakichś powodów się skończyło. Jest mi smutno, bo wydaje mi się, że jest tam potencjał i można by docisnąć. Niby są jakby takie plany, że teraz ma być mniej, ale lepszej jakości. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, taka moja refleksja.
No, ja mogę powiedzieć, że widziałem film Marvels i wiem, że zostałem pojechany na Twitterze w ogóle za to, że zasugerowałem, że ten film można by wyrzucić do kosza, bo naprawdę on jest absolutnie zbędny, nic nie wnosi.
O.
Przy okazji okazał się największą klapą finansową w dziejach Marvela, ale żeby nie było, Ant-Man i Osa Quantumania też była przeciętna.
No.
Jakby gdzie się podziały tamte Marvele, no? Gdzie tam ci superbohaterowie, gdzie tam te emocje, gdzie tam ten czar. Nie wiem, no gdzieś się rozpłynęli. Jak Kubie.
Ale było więcej upadających pomników w tym roku.
Było.
Mhm.
Ja mimo bycia promyczkiem szczęścia w tym odcinku, to trochę ponarzekam. No to o Flashu to nawet nie trzeba mówić, chociaż to nie jest aż tak zły film, jak się mówi.
To był dobry film.
To jest film... No jest na przykład Babylon, Damien Chazelle nie dowiózł. Nakręcił film o tym, że Avatar jest pięknym kinem. Jeśli ktoś dotarł do puenty, która jest kuriozalna. Maciek tam pewnie się ze mną nie zgadza. Kto się wzruszał, ten się wzruszał, ja się nie wzruszałem. No Martin Scorsese, Czas Krwawego Księżyca nie jest złym filmem, ale nie jest to też tak wspaniały film, jak wszyscy mówią. Umówmy się, naprawdę. DiCaprio jest w tym filmie kuriozalny, film jest za długi, książka była lepsza.
Ej. Ha.
Co jeszcze? Bo się boi.
No bo się boi.
No.
To jest też mój film. Znaczy Ari Aster, który dwa jego poprzednie filmy są jedne z moich ulubionych filmów. Strasznie czekałam na ten film. Ambitna porażka, można tak to powiedzieć?
To jest definicja chyba.
Tak, to jest chyba definicja. Znaczy ktoś, kto dostał ciężarówkę pieniędzy i mógł zrobić wszystko i może jednak przydałby się ktoś, kto by nadzorował i wyciął i powiedział, dobra, może nie wszystkie twoje pomysły są złote, mimo że tam jest dużo ciekawych bardzo rzeczy. I ty też żałuję, bo teraz nie wiem, czy Ari Aster kiedy nakręci coś nowego.
Już.
Już?
Kręci następny film z Emmą Stone i Joaquinem Phoenixem.
Jej!
O parze, która trafia do jakiegoś małego miasteczka i tam zaczynają dziać się
O! O kurde.
A tam są Szwedzi na przykład.
straszne rzeczy. Tak. Tak, wygląda to jak kolejny film właśnie o rozpadzie związków w małym miasteczku. W ogóle mam wrażenie, że to był taki rok, kiedy świetni reżyserzy dostawali za dużo pieniędzy, za mało kontroli i to się kończyło takimi rzeczami jak właśnie Czas Krwawego Księżyca, Bo się boi i Babilon w zasadzie też.
To ja jeszcze dorzucę tylko Davida Lowery'ego i Piotrusia Pana i
No.
O!
Wendy. Jakby to połączenie reżysera i materiału wydawało się doskonałe, idealne, ale niestety być może David Lowery dostał po prostu za mało wolnej ręki od strony Disneya, bo ten film jest tak w pół drogi między próbą jakiejś dekonstrukcji i reinterpretacji tego mitu, a zarazem próbą odtworzenia klasycznej disneyowskiej animacji i efekt jest taki, to nie jest zły film, ale to nie jest też dobry film, czyli być może jest to najgorszy rodzaj filmu, bo co by nie mówić o Bo się boi, to jest przynajmniej jakieś.
No to jest prawda.
I jakiś był też Babilon. Ja mam takie poczucie, że ten film ma po prostu wybitne sekwencje, które naprawdę w dniu premiery już zapisały się w historii kina, ale jako
Łukasz walczy. To z tym się zgodzę. To jest też film, który był jakiś.
Ale szkoda, że nikt tego nie obejrzał, bo nikt tego zdaje się nie obejrzał.
całość no nie obejrzał, ale przypuszczam, że to będzie taki film, który kiedyś zostanie odkryty, na Nowych Horyzontach na pewno pokażą go jako jedną z tych takich przeoczonych, psioczonych <laughs> perełek, na które się psioczyło. Dodając do tego naszego ogródeczka filmów, które nam się nie podobały, Indiana Jones nowy. No, come on, ten film był absolutnie zbędny.
To prawda.
Widać było, że tego nie nakręcił Steven Spielberg, tylko James Mangold, który jest przyzwoitym reżyserem i ten film w zasadzie też jest przyzwoity, ale jest zrobiony ciężką ręką i w zasadzie jest po nic. I jest trochę nie fair w stosunku do Indiana Jonesa, bo czwarta część kończyła się happy endem, bohater dostał wszystko, co powinien dostać każdy fajny bohater i w piątej części zostaje z tego ograbiony w jakiś taki niefajny sposób i staje się postacią tragiczną, co mi też jakoś niespecjalnie klei się z Indianą Jonesem. No, obejrzałem, ale tak jak mówię, no, czy to było potrzebne? Chyba nie i też wynik box office'u, ten film był straszliwą klapą finansową dla Disneya, pokazuje, że widzowie też nie czekali na tego piątego Indiana Jonesa. Tak? <laughs> Wszyscy kiwają głowami. Czy coś jeszcze? Mogę jeszcze jeden film powiedzieć, który mi się nie podobał?
Jasne, dawaj.
To jest coś, z czym się chyba nie zgodzimy, zarówno ja, jak i Julia, wydaje mi się.
Tak, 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 tak. To jest ten moment, na który
O.
Już była ta rozmowa w Movie się.
widzowie zawsze czekają. Będzie awanturka. Ostatnie Mission Impossible. Słuchajcie, mam poczucie, że ten film był na siłę rozciągnięty na dwa filmy. Nie wiem po co. Film, w którym się strasznie dużo gada. Zamiast akcji dostawałem gadanie, gadanie, gadanie i dla mnie w ogóle symbolem tego filmu <laughs> jest finałowa sekwencja, kiedy Tom Cruise wsiada na motor i mówi: dobra, jadę! Muszę zeskoczyć z klifu i wskoczyć na pociąg. I facet znika na 10 minut. I akcja przenosi się do pociągu i oglądam jakąś nudną gadkę. Come on! Ale pościg w Rzymie fajny.
Ja bym powiedziała wręcz odwrotnie, tam się po prostu cały czas coś dzieje i ciągle jest jakaś akcja i to są po prostu duże set-piece'y, które są rozciągnięte rzeczywiście. Sekwencja na lotnisku, jest właśnie sekwencja w pociągu. No Wenecja jest to jakaś najmniej ciekawy fragment, tak mi się wydaje. Ten film ma problemy, ale ja się świetnie bawiłam. Dla mnie to była rozrywka pierwsza klasa.
Tak.
Kuba napisał recenzję, dał 8 na 10, więc tutaj...
Polecam. Jest to wspaniała recenzja.
Dokładnie tak.
Polecasz swoją recenzję czy film?
Jest lepsza niż ten film.
<laughs>
Jak zwykle z moimi recenzjami zresztą.
Grunt to...
Samozadowolenie.
Nie, nie o to chodzi. Po co ta fałszywa skromność? No i tyle. Dobrze, czy jeszcze ktoś chce ponarzekać na temat jakiegoś filmu? Michał?
<laughs> Nie.
Nie. <laughs> Tym razem milczy. Dobra, słuchaj.
Ja nie mogę się doczekać, aż zaczniemy znowu mówić coś pozytywnego po prostu.
Dobrze. Była taka piosenka chyba, nie? Kiedyś coś pozytywnego.
To Kasi Kowalskiej.
Kasi Kowalskiej. Na, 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 na.
Pozdrawiamy.
Dokładnie. Dobrze, to teraz przejdźmy do tych najlepszych filmów. Te filmy, które były dla nas spełnione, z których wyszliśmy z kina z uśmiechem od ucha do ucha, z poczuciem, że dziesiąta muza i kino ciągle żyją. I Martin Scorsese ma jeszcze po co żyć.
Ha! Więc ja chcę powiedzieć o Martinie Scorsese i o czasie Krwawego Księżyca.
Typowy film, z którego wychodzisz z uśmiechem od ucha do ucha.
Ja chciałem wyjść 3 razy z tego filmu, Bóg mi świadkiem.
Mi się podobał ten film. Okej, dobra, rzeczywiście trzecia godzina jest strasznie <laughs> długa.
Ale w
Ale potem jest jeszcze pół
Ale
trzeciej godzinie pojawia się Jesse Plemons.
czwartej.
no Jesse Plemons.
Więcej Jesse'ego Plemonsa, mniej DiCaprio.
Okej, wszystko z Jessem Plemonsem jest zawsze lepsze, to jest prawda?
A słyszeliście w ogóle plotkę, że Plemons ma zagrać krytyka filmowego w filmie Tarantino?
Tak.
Słyszałem tę plotkę, jest to piękna plotka.
No.
Więcej Jesse'ego Plemonsa.
Jesse Plemons zawsze.
Zwiastun Civil War, jak Jesse Plemons wychodzi i mówi, ale którym rodzajem Amerykanów jesteście?
W czerwonych okularach.
O.
Świetne, świetne przebranie na Halloween swoją drogą, tak.
To a propos filmów, na które czekamy w przyszłym roku. Już kończymy przerywać Julii, proszę kontynuować.
Teraz ja już nie wiem, co ja mówiłam.
Mówiłaś o czasie Krwawego Księżyca, że bardzo ci się podobał.
Tak, że mi się podobał. Chcę tylko, żeby to było jakby zapisane i że ja się tutaj votum separatum, tak.
Separatum.
Tar, film, Cate Blanchett, film, który absolutnie wydawał się, że to będzie najnudniejszy film na świecie.
Mhm.
<laughs> Ale to jest tak świetnie wyreżyserowane i no, zagrane przez Cate Blanchett jakby... Chciałoby się powiedzieć, niesie ten film, ale tam jest dużo więcej rzeczy, bo tam jest na przykład scenariusz, który jest świetnie napisany, reżyseria, która jest tak zrobiona. Dużo rzeczy jest tam pokazanych, ale dużo ciekawsze są też rzeczy, które są niepokazane. I jakby to, ile pola nam reżyser zostawia do domyślania się, o co chodzi, co się dzieje, konstruowania własnych interpretacji. Wspaniały film, polecam. Jeden z moich ulubionych. Drugi film, czyli Podejrzana, Decision to Leave po angielsku, lepszy tytuł chyba, Park Chan-wook, koreański dramat, kryminał, romans, wszystko w jednym.
Tak.
<laughs> Piękna, wzruszająca historia miłosna w hitchcockowym takim sosie, piękne zdjęcia, emocje kipią pod powierzchnią. Chętnie wrócę do tego filmu.
Kuba się zamyślił.
Ja podbijam. To są filmy z mojego topu też, które Julia wymieniła.
Mhm.
To jest mój top 3, top 4, top 5 gdzieś w tych okolicach. Jeszcze tam się znajdzie film, o którym Łukasz zaraz powie, ale nie będę o nim mówił.
Mhm.
Oddam mu miejsce, chociaż już trochę o tym filmie było powiedziane w tym odcinku. O jaki film może chodzić?
Nie mam pojęcia.
Ja jeszcze bym chciał przypomnieć Johna Wicka 4, może troszkę, ale jednak moim ulubionym filmem tego roku, oprócz Tar, oprócz Podejrzanej Parka Chan-wooka, który jest jednym z najlepszych filmów Parka Chan-wooka, wbrew temu, co mówią niektórzy.
Mhm.
I oprócz tego filmu, o którym powie Łukasz, chciałbym powiedzieć o filmie, któremu wystawiłem dziesiątkę. To się zdarza bardzo rzadko.
Bazinga.
To się zdarza co? Bazinga?
No. <laughs> Nie oglądałeś nigdy Teorii Wielkiego Podrywu?
To nie jest...
To nie jest mój serial.
<laughs> To nie jest twoja teoria.
Tak, ale skoro mówimy o dużych wybuchach, tak, no Oppenheimer. Powiem tak, no nie spodziewałem się, że ten człowiek dowiezie. Byłem skłonny już mu nie wierzyć. Jest taki klub sceptyków nolanowskich, do którego coraz chętniej się zapisywałem, bo jak ktoś kogoś bardzo lubi, to bardzo fajnie jest być, naprawdę? Czy on naprawdę jest taki dobry? A potem wjeżdża Christopher Nolan i detonuje bombę atomową i to jest, przede wszystkim to jest niesamowite doświadczenie kinowe. To jest film, który trzeba obejrzeć.
Prawda.
To jest film zrobiony po to, żeby go obejrzeć w IMAXie. Jak oglądasz ten film, to rozumiesz, czemu ten człowiek kręci tymi wielkimi kamerami te swoje wielkie filmy.
Mimo że to są głównie twarze i ludzie gadający na ekranie, co jest tym bardziej imponujące.
Tak, tym bardziej. Tak, no to jest w ogóle fajnie w tym filmie, że to jest modernistyczny strumień świadomości, w którym faceci w pomieszczeniach rozmawiają o polityce, etyce i fizyce, a ogląda się to jak Mission Impossible, nie przyrównując, a zarazem, chociaż jest to opowieść, wydawałoby się sprzed połowy wieku albo nawet więcej, to to jest też film niesamowicie aktualny. No, Mówiliśmy o strajkach aktorskich, które też dodają nagle kontekst Oppenheimerowi.
O cancel culture.
Cancel culture również. Też mi się wydaje, że być może to jest film o internecie. W takim sensie to jest film o złych wynalazkach, o tym, że może niektórych rzeczy nie należało <laughs> wynaleźć. Trochę z Social Network ten film też się rymuje w tym sensie. On ma w ogóle bardzo podobną strukturę.
Bardzo podobną strukturę.
No i ten wynalazek bomby atomowej, który na końcu jakby jest poddany pod dyskusję, czy może jakby nie zepsuliśmy świata. To ja sobie myślę, że można by zrobić taki sam film o internecie na przykład. Czy czasem nie zepsuliśmy świata? Czy Filmweb nie zabił wam życia? Wyobraźcie sobie, moglibyście być teraz na łące, na polanie, a oglądacie nas.
Gołębie pocztowe <laughs> przynosiły wam informacje o nowych filmach.
No ale w każdym razie, podsumowując, Oppenheimer, wielkie kino.
Tak, dobry film. Chociaż mam takie poczucie, że bardziej do podziwiania niż do przeżywania, ale cały czas z takim zaznaczeniem, że obejrzę drugi raz.
Chociaż już mi na przykład zarzucono, że nie mam emocji, bo podobał mi się Oppenheimer, bo to jest film bez emocji.
Może się mylę.
Myślę, co naprawdę? Jakby to jest film zbudowany, to jest film, przez który przez 3 godziny siedzimy w głowie faceta, który zastanawia się, czy zrobił dobrze i przeżywa wyrzuty sumienia, przeżywa moralniaka, przeżywa różne jakieś swoje wahania. To jak to nie są emocje, to ja nie wiem, czym są emocje.
A propos nieposiadania emocji przez Kubę, <laughs> nadrobiłem wczoraj film. Kurczę, obejrzałem go, oglądałem go cały czas z uśmiechem od ucha do ucha i wiedziałem, że tak będzie, bo to jest film reżysera Paddingtona 2. Wonka. Już nie będziemy się spierać, bo tutaj mam afirmować kino.
Ha!
Ale kurczę, naprawdę super, wszystko tam grało. Humor, wzruszenia, przesłanie, fajnie skonstruowany scenariusz.
A to jest a propos mojego braku emocji, bo wydaje mi się, że do tego się zgodzimy, że Wonka chyba to nie jest półka najlepszych filmów tego roku.
Tak, to o tym mówiłem. Dla mnie chyba jest. Powiedziałbym tak w top 10 na pewno.
Uuu.
Nie wiem, czy w top 5.
No ale nie powiesz, że skoro rozmawiamy o emocjach, że ten film, o którym chcesz powiedzieć i czekam, aż o nim powiesz, chyba dużo lepszych
Tak. Dobrze.
Da, ja też czekam.
emocji dostarcza.
Dobrze. Ustaliliśmy już raczej, że to nie był rok Marvela. Składał się raczej z rozczarowań, ale pojawił się jeden film, który był takim promyczkiem nadziei, przebiśniegiem, <laughs> który miał sprawić, że jeszcze może pomyślimy sobie, że w przyszłości coś się wydarzy.
Albo po prostu ostatnim, po prostu.
Tak, albo był to Łabędzi śpiew, Requiem i tak dalej, i tak dalej. Mówimy oczywiście o filmie Strażnicy Galaktyki Volume 3. Film, który w zasadzie został napisany już bardzo, bardzo dawno temu, bo to który to był rok? 2018?
To było przed wyrzuceniem Jamesa Gunna jeszcze.
19? Tak, James Gunn napisał scenariusz, miał nakręcić Strażników, potem wyciągnęli mu tweety, <laughs> Jamesa Gunna zwolniono, James Gunn poszedł do DC, nakręcił Legion Samobójców, James Gunn wrócił do Marvela, nakręcił Strażników, a teraz szefuje DC, ale wprowadził ten ostatni film i to było piękne pożegnanie. Film, który był wzruszający, momentami przeraźliwie smutny, jednocześnie niosący nadzieję, wypełniony fantastycznymi scenami akcji. Film, w którym jest dużo bohaterów, ale każdy z tych bohaterów dostaje ładnie poprowadzony wątek od A do Z. Piękne zakończenie tej historii, którą śledziliśmy od którego? 2014 roku, co nie? To był rok, kiedy moja córka miała się urodzić, pamiętam. I przełom lipca i sierpnia, kiedy oglądałem ten film w kinie Atlantic, tuż przed wyjazdem na festiwal Nowe Horyzonty, z obecnym tutaj zresztą Maćkiem.
Cóż mogę powiedzieć, no, żeby wszystkie trylogie kończyły się w tak piękny sposób. Też się wzruszaliście? Też płakaliście?
Oj, strasznie. Oj, strasznie. Tak, jeden, Kuba powiedział, jeden z lepszych Marveli.
Nie, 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 przepraszam, przepraszam.
Najlepszy mówi.
Powiedziałem, że to jest najlepszy film Marvela.
Okej, sorry. Najlepszy film Marvela. Ja powiem szerzej, jeden z lepszych filmów dla mnie. To dokładnie przypomniał mi, tym bardziej właśnie bolał ten rok i ten koniec Marvela dla mnie, że to był film, który przypomniał, dlaczego lubiliśmy te filmy i dlaczego oglądaliśmy z takimi emocjami. Właśnie, wspomniałeś, bohaterowie, scenariusz dobry, wszystko dopięte, serce, przesłanie, prawda, jest ekologiczne przesłanie, że trzeba kochać zwierzęta i one też są ważne.
Ludzi też.
I ludzi też. Ale też niezwykle, i też pełen akcji, i też bardzo brutalny, bo to o tym żeśmy nie powiedzieli. Tam ta przemoc jest naprawdę taka dojmująca. Nie wiem, czy to jest plus na plus czy minus, ale po prostu to tam jest w tym filmie też. Bo tam jest po prostu wszystko. I serce, i miłość, i humor, i akcja. Absolutnie jeden z lepszych Marveli.
No Top Gun, jednym słowem. James Gunn nakręcił naprawdę sztosowy film i potem jak na koniec jeszcze wjeżdża Florence, Dog Days Are Over. To już nie mam słów. Ja wiem, że już rozmawiamy sobie długo i ktoś będzie narzekał, że za długi odcinek zrobiliśmy, ale trzeba jeszcze powiedzieć o filmach, na które bardzo czekamy w 2024 roku, a domyślam się, że u was obojga te listy są długie.
Nie no, to...
Jakiś jeden tytuł? Pierwszy strzał, który przychodzi wam do głowy.
No pierwszy to jest Duna, drugi to są Challengers Guadagnino, <laughs> czyli podwójna Zendaya, jeżeli
Wow!
To są dwa
tak.
Czyli dwa filmy, które miały być w tym roku.
filmy, które mieliśmy zobaczyć w tym roku.
Tak, w tym roku, tak, bardzo, bardzo żałuję. Właśnie nie wiem, na który czekam bardziej. Na trzecim miejscu jest Nosferatu. Bardzo bym chciała, żeby ten Nosferatu wyszedł, bo co do...
Wikinga.
Nie, co do Duny i co do
A.
Challengers.
Challengers jestem przekonana, że będą świetne.
A.
Natomiast no, z Wikingiem było różnie.
Mhm.
Co prawda ja lubię bardzo Wikinga, ale to nie był idealny film, a no nie wiem, mam nadzieję, że to będzie mroczne i cudowne i tak.
A Kuba myśli.
Nie, nie myślę, ja się zgadzam w większości. Podbijam Dune, podbijam Challengers. Z Eggersem to jestem ostrożny, chociaż też go bardzo lubię. Civil War już mówiłem, czyli nowy film Alexa Garlanda, jednego z moich ulubionych reżyserów, scenarzystów.
Mhm.
Z Jesse Plemonsem zresztą, zawsze dobrze, jak Jesse Plemons się gdzieś pojawia.
I jego małżonką, Kirsten Dunst.
Ale patrząc na listę filmów, które być może w przyszłym roku trafią do kin, trafiłem na film, który ma szansę być moim najlepszym filmem, moim ulubionym filmem ever. To jest film zatytułowany Polaris.
Mhm.
Film w reżyserii, uwaga, Lynne Ramsay, w którym grają,
Mhm.
O.
uwaga, Joaquin Phoenix i Rooney Mara. Jakby niczego więcej nie potrzebuję. Te trzy nazwiska Nie muszę wiedzieć, o czym ten film jest. Po prostu zróbcie, ja obejrzę, będzie 8 na 10 co najmniej.
W takim razie kontynuując wątek Joaquina Phoenixa, będzie jeszcze jeden film w przyszłym roku, który trafi na ekrany kin. Jest to druga część Jokera, w którym Joaquin Phoenix pojawi się u boku Lady Gagi, wcielającej się w postać Harley Quinn. Sam film tym razem ma być musicalem i opowieścią o wielkiej miłości pary psychopatów. No co, psychopaci też potrafią się kochać. <laughs>
No nie, no absolutnie. Kibicujemy miłości.
Tak, pierwsza część, jak wiadomo, była gigantycznym sukcesem. Złoty Lew w Wenecji, miliard dolarów, ponad miliard dolarów w samych kinach i do tego jeszcze dwa Oscary, w tym za właśnie główną rolę Joaquina Phoenixa i za muzykę. Autorki muzyki nazwiska nigdy nie potrafię wymówić poprawnie. Potraficie? Hildur Gua... No nie, dobra, <laughs> nie idźmy w tym kierunku.
Nie, nawet nie próbuj. Nie, nie.
Tak czy inaczej, myślę, że ten film jest intrygujący, właśnie chociażby z racji zmiany tej konwencji, że ma to być coś zupełnie innego i myślę, że Lady Gaga też dostarczy bardzo fajną kreację. Jeszcze coś? Przychodzi coś do głowy? Może jakiś polski film?
No Kos będzie w styczniu, to znaczy myśmy, ja już widziałam w Gdyni, ale cieszę się, że on wchodzi do kin, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy film, który się spodoba publiczności i czekam na reakcję i czekam na dyskusję po nim.
Będzie w styczniu.
Czekam także na Lanthimosa Poor Things, które też już co prawda widziałam, <laughs> ale i wiem, że jest dobre, ale chętnie zobaczę jeszcze raz i też właśnie czekam na dyskusję szerszą po tym filmie.
Mhm.
Jeśli doliczamy do tej listy filmy, które już widzieliśmy, to ja podbijam Kosa, podbijam Lanthimosa. Jeszcze jest Strefa interesów Jonathana Glazera, absolutnie wybitna, więc będzie co oglądać, wydaje mi się.
Tak.
Tak jest. Odwołując się do tego, co powiedziała Julia, oby były filmy, o których będzie nam się chciało dyskutować, żebyśmy nie zbywali ich jakimś takim spoko, tylko właśnie żebyśmy się kłócili, żebyśmy się ekscytowali, żeby było ciekawie. Tego sobie życzmy chyba w 2024 roku. Julia Taczanowska, Jakub Popielecki, Łukasz Muszyński pozdrawiają Was i życzą wesołych świąt Bożego Narodzenia. Prosto ze studia Filmwebu w specjalnym odcinku Mówi się. Do zobaczenia.